Witaj na kanale Stoicyzm w Praktyce. Zajmujemy się tu szeroko pojętym rozwojem osobistym i dobrostanem psychicznym. Dziś temat, który dotyczy wielu z nas, mianowicie toksyczny partner i co robić, gdy rozpoznasz toksyczne symptomy w swojej relacji i jak sobie radzić, gdy sytuacja wymknęła się już spod kontroli. Jeśli nie ma równości pomiędzy wami i jedna ze stron od początku zawsze wie lepiej, ma większe prawa, karze i egzekwuje, świadczy to o braku energetycznej równowagi. Po prostu układ sługa pan. Krótko mówiąc, związek jest przemocowy, czy to emocjonalny, ekonomiczny, czy zawodowy. Ale czy osoba toksyczna zawsze wie, że jest toksyczna, a czy ty nie jesteś przypadkiem toksyczny? Czy to jest dla ciebie jasne? Czy możesz coś zmienić? Jak to zrobić? Zaczynajmy. W życiu często napotykamy toksyczne osoby, które mogą zagrażać naszemu dobrostanowi emocjonalnemu. Budowanie tarczy psychicznej jest kluczowe, aby chronić się przed ich negatywnym wpływem i nie pozwolić im zranić naszej psychiki. Stoicyzm oferuje ci wiele narzędzi, jak poradzić sobie z toksycznymi relacjami. Twoja siła tkwi w wyborze, w zrozumieniu, że możesz wybrać, jak reagować na to, co cię spotyka, napisał w rozmyślaniach Marek Aureliusz. A więc uzbrój się w siłę, w siłę podejmowania uwalniających decyzji, do czego, mam nadzieję, zachęcę cię w tym materiale. Toksycznych ludzi możesz spotkać wszędzie, w pracy, na uczelni czy w rodzinie. Jeśli to możliwe, staraj się ograniczyć kontakt z takimi osobami. Unikaj sytuacji, w których ich obecność wywołuje u ciebie negatywne lub przykre emocje i towarzyszące im napięcie. W skrajnych przypadkach zaleca się całkowite zerwanie kontaktów, na przykład poprzez zmianę miejsca pracy. Dotyczy to zarówno toksycznych relacji z szefem czy współpracownikami. Jest to niezbędne, dlatego że nawet jeśli ty podejmujesz wszelkie wysiłki w celu zmiany sytuacji, istnieje bardzo wysokie ryzyko, że osoba toksyczna pozostanie niezmieniona. Epiktet powtarzał, żeby skupiać się tylko na tym, nad czym masz kontrolę. Nad osobą toksyczną niestety takiej nie posiadasz. Warto to sobie prędzej czy później uświadomić. W takich przypadkach ważne jest, abyś to ty zadbał o swoje własne zdrowie emocjonalne i psychiczne, bo nikt inny za ciebie tego nie zrobi. Żebyś to ty ustanowił w końcu granice i podejmował decyzje, które są dla ciebie najlepsze. To nie zawsze jest łatwe, ale pamiętaj, że zasługujesz na zdrowe i szanujące relacje oraz bezpieczne miejsce pracy. Więc jeśli zrobiłeś już wszystko, a twoja zawodowa sytuacja nadal nie uległa zmianie, to znak, że trzeba się z niej wyzwolić i to miejsce opuścić. Ale co zrobić, gdy toksyczne wzorce zauważysz w swoim związku? Bardzo często zdarza się, że problem jest nierozpoznawalny przez lata, bo ofiary toksycznych relacji mają trudność w rozpoznaniu problemu.
Pochłaniają więc stale toksyczne opary, unoszące się nad tworem zwanym relacją, bo ciągle się w nich znajdują. A one powoli, acz konsekwentnie zabijają w nich radość życia, optymizm i powodują, że czują nieustające napięcie. Znasz z pewnością wiele takich przypadków. Ja też. Jeden z nich to przykład Kasi i Tomka. Kaśka była naszą przyjaciółką od czasów studiów. Gdy poznała Tomka, zniknęła z pola widzenia na kilka miesięcy. Kiedy go spotkała, wydawało się, że odnalazła swoją drugą połowę. Tym przynajmniej tłumaczyła brak swojej obecności w naszym wspólnym życiu towarzyskim. Odsunęła się od naszej paczki, tłumacząc, że dopiero teraz wie, co znaczy prawdziwa miłość i zamierza jej się w pełni oddać. Przyjęliśmy to oświadczenie ze zrozumieniem, bo miłość między nimi była intensywna, a obietnice o wspólnej przyszłości brzmiały jak melodia marzeń. Jednak gdy minęły lata, a emocje opadły, zaczęliśmy dostrzegać ciemne chmury nad ich związkiem. Tomek stopniowo stawał się coraz bardziej kontrolujący i zaborczy. Jego zazdrość stawała się dusząca, a Kasia coraz częściej czuła się jak uwięziona. Miała coraz mniej czasu dla przyjaciół, ale również dla siebie. Tłumaczyła to zaangażowaniem w budowę domu i dziećmi. Jednak my zaczęliśmy zauważać, że dzieje się coś jeszcze, że Tomek trzyma ją w złotej klatce. Nie mogła już podejmować żadnych, nawet najmniejszych własnych decyzji. Jego wymagania dotyczyły nawet ubrań, które mogła nosić, a szczyt osiągnął w momencie, gdy Kaśka musiała zrezygnować ze studia fitnessu, w którym rzekomo poluje na innych mężczyzn. Dla nas wszystkich były to bardzo niepokojące znaki, jednak ona, stając się coraz bardziej zawstydzona i skrępowana sytuacją, odsunęła się od znajomych, spychając to na karb wielu obowiązków. Gdy Tomek zaczął wykazywać agresywne zachowania, stosując werbalne ataki i emocjonalne zniewagi wobec Kasi, jej świat zaczął się zawalać, a ona powoli otwierała oczy. Skutecznie i nieubłaganie zaczął izolować ją od jej przyjaciół i rodziny, kontrolując każdy aspekt jej życia osobistego. Kasia, zafascynowana jego początkową miłością, próbowała bagatelizować te zachowania, wierząc, że Tomek to zmieni. Jednak to, co następowało, każdego wieczora przekraczało granice jej najczarniejszych koszmarów, jak opowiadała mi potem. Czuła się jak marionetka w rękach bezlitosnego manipulatora, który z każdym dniem coraz mocniej zaciskał swoje pętle wokół jej duszy.
Kiedy Tomek zaczął używać przemocy, zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej, Kasia była już na granicy załamania. Na szczęście, z moją pomocą, znalazła w sobie odwagę, by zerwać ten toksyczny związek. Mimo że droga do wolności była bardzo bolesna i trudna, w końcu odnalazła siłę, by uwolnić się od kajdan, które ją więziły. Zrozumiała, że prawdziwa miłość nie jest kontrolą ani zniewagą, ale szacunkiem, wsparciem i wolnością. I choć rany na jej duszy będą goić się przez wiele lat, w końcu znalazła drogę do swojej własnej, autentycznej, szczęśliwej przyszłości. Znalazła wsparcie w grupie dla ofiar przemocy domowej i rozpoczęła terapię indywidualną, aby zacząć proces gojenia się ran i odbudowy swojego życia. Historia mojej przyjaciółki pokazuje, jak drastyczne i destrukcyjne mogą być skutki toksycznych wzorców w związku oraz jak ważne jest wczesne podjęcie działań w celu ochrony własnego dobrostanu emocjonalnego i bezpieczeństwa. Jednak zanim podejmiesz jakiekolwiek działania, musisz sobie uświadomić, że problem jest i jest poważny. Bywa, że ten proces trwa latami. Ofiary toksycznych relacji są często zdezorientowane i znajdują się w huśtawce emocjonalnej. Bywa, że mają poczucie winy, są przestraszone lub sparaliżowane swoją niedecyzyjnością. Czasem zdarza się, że rozpoznanie toksycznych zachowań musi być wsparte pomocą z zewnątrz. Więc jeśli ktoś w twoim otoczeniu znajduje się w takiej trudnej sytuacji, to może powinieneś czasem spróbować przekierować rozmowę na bardziej niewygodną, by pomóc naświetlić problem twojej bliskiej osobie. Kiedy toksyczne wzorce pojawiają się w związku, sytuacja może stać się znacznie bardziej skomplikowana niż wtedy, gdy dotyczą tylko życia towarzyskiego. Ale jak rozpoznać, że to ty znajdujesz się w toksycznej relacji? Oto kilka znaków, które mogą wskazywać na toksyczny związek. Po pierwsze, brak szacunku i wsparcia. Partner nie szanuje twoich granic, potrzeb ani celów życiowych. Może krytykować cię, manipulować lub ignorować twoje uczucia. Po drugie, ciągłe konflikty. Związek jest stale nacechowany konfliktami i sporami, które nie są rozwiązywane w sposób konstruktywny. Występuje w nim brak zdolności do kompromisu i rozwiązywania problemów. Po trzecie, nadmierne kontrolowanie. Partner próbuje kontrolować twoje zachowania, kontakty z innymi ludźmi, czas i działania. Może stosować manipulacje emocjonalne lub groźby, aby uzyskać nad tobą kontrolę. Po czwarte, brak wsparcia emocjonalnego. Nie otrzymujesz wsparcia ani zrozumienia od partnera w trudnych sytuacjach życiowych. Brak empatii i gotowości do wsłuchania się w twoje potrzeby.
Po piąte, odczuwanie ciągłego stresu i niepokoju. Związek wywołuje u ciebie ciągłe poczucie niepokoju, lęku lub stresu. Czujesz się stale napięty i niepewny swojego jutra. Nie widzisz, że masz przed sobą jakąkolwiek przyszłość. Po szóste, izolacja społeczna. Partner ogranicza twoje kontakty z rodziną i przyjaciółmi oraz kontroluje twój czas i aktywności społeczne. Możesz czuć się izolowany i odcięty od wsparcia z zewnątrz. Po siódme, uzależnienie emocjonalne. Twój związek stał się głównym źródłem twojej samooceny i szczęścia, co sprawia, że trudno ci wyobrazić sobie życie bez partnera, nawet jeśli relacja jest toksyczna. Bardzo trudno jest ten fakt zauważyć i poszukać wtedy wsparcia na zewnątrz. Po ósme, cykle przemocy. W związku występują cykle przemocy, w których partner okazuje agresję fizyczną, werbalną lub emocjonalną, po której następuje okres usprawiedliwiania się i przepraszania. Tak zwana huśtawka emocjonalna, na którą zostajesz wciągnięty i w chwilach spokoju ignorujesz swój problem, a czasem masz też wyrzuty sumienia z powodu niesprawiedliwej oceny partnera. Życie często stawia nas w obliczu toksycznych relacji, które mogą nadszarpywać nasz spokój i szczęście. Jednakże, budując tarczę psychiczną, stajesz się odporny na negatywny wpływ toksycznych osób i odzyskujesz kontrolę nad życiem. Epiktet powiedział, żaden człowiek nie może zrobić z ciebie niewolnika, chyba że ty sam pozwolisz mu na to. Jeśli znajdziesz się w toksycznej relacji, musisz zdawać sobie sprawę, że masz moc zmienić swoją sytuację. Jeśli znajdziesz się w toksycznej relacji, nie wahaj się szukać wsparcia u osób bliskich lub specjalistów, którzy mogą ci pomóc wyjść z tej sytuacji. Pamiętaj, że zasługujesz na zdrowe i szanujące relacje oraz bezpieczne miejsce pracy. Nie bój się postawić granic i podejmować trudnych decyzji, aby chronić siebie i swoje szczęście. Ostatecznie, choć droga do wolności może być trudna, ale w końcu odnajdziesz siłę, by uwolnić się od toksycznych więzów i znaleźć drogę do prawdziwego spełnienia. Nie trać nadziei, bo zawsze istnieje światło na końcu tunelu, które czeka na ciebie, abyś wyszedł na jego spotkanie.